What I am trying to do is say I love you. Ooh, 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 and all the things that you do. Ooh, ooh, sounds like a fool, 'cause when you touch my hand, the words goes away. What I am trying to do is say I love you.
Cześć kochani, witam Was w nowym odcinku miłosnej serii Love Stories. W dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie po tytule, podpowiem Wam, co zrobić, żeby zwrócić jego uwagę, żeby Was zauważył, żeby zobaczył, jak fajnymi dziewczynami jesteście. Wiele z Was mnie o to prosiło, dlatego nie przedłużając, przechodzimy do filmu. Ale standardowo muszę Cię zachęcić jeszcze do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, aby być na bieżąco z moimi filmami. Jeżeli normalnie ze sobą nie rozmawiacie i on w ogóle nie ma pojęcia o Twoim istnieniu, to wystarczy, że do niego podejdziesz i zadasz jakieś pytanie. Oczywiście wcześniej się przedstawisz i nawiążesz rozmowę. No i tak by było najprościej, ale zdaję sobie sprawę z tego, że wstydzicie się, macie opory, no bo to jednak jest wasz crush. Dlatego drugą opcją jest ingerencja w swój wygląd, bo jak wiecie, faceci są wzrokowcami, więc jeżeli cokolwiek zmienicie, ale będzie to bardzo widoczne, to on na pewno to zauważy. Może to być inna fryzura, inny kolor włosów, jakiś taki mocniejszy makijaż, na przykład usta bardziej podkreślone, jakaś ładna sukienka albo spódniczka. Spróbuj coś zmienić i zobacz, czy on zareaguje.
O, siema.
O, hej.
Coś zmieniłaś. Jakoś inaczej wyglądasz.
A wiesz...
Wiem, obcięłaś włosy.
Nie.
Powiększyłaś usta.
Też nie.
Jesteś chora. Czekaj, czekaj, ja, ja zaraz zgadnę, zaraz zgadnę.
Jeżeli chodzi o makijaż, bo może niekoniecznie twój crush chodzi z tobą do szkoły. Możesz się malować poza szkołą. Delikatne podkreślenie rzęs, ust czy brwi już wystarczy, aby nadać tej twarzy takiej świeżości i jakby to powiedzieć, uwypuklić te wasze mocne strony. Czyli na przykład jak macie duże oczy, no to skupcie się w makijażu na oczach. Jeżeli macie duże usta, to na ustach. Warto eksperymentować z różnymi kolorami, aby go zaskoczyć swoim wyglądem. Ja osobiście polecam Wam kosmetyki z Vollare, które znajdziecie w dobrej cenie na przykład w sklepie Dino, dzięki czemu nie wydacie dużo pieniędzy, a zaskoczycie go właśnie swoją nową odsłoną. Poczujecie się pewniej i będziecie miały większą odwagę podejść do niego.
No ale skupmy się jednak na waszym kontakcie, bo jednak jeżeli chcecie, żeby was zauważył, zwrócił na was tak, wiecie, uwagę na dłużej, to jednak musicie, musicie wykonać ten pierwszy krok. Możecie go na przykład skomplementować. To nie musi być długa rozmowa. Po prostu możecie powiedzieć, że fajnie dziś wygląda, że lubicie patrzeć, jak gra w piłkę nożną, bo jest naprawdę dobry. Faceci uwielbiają być chwaleni i uwierzcie mi, wcale nie muszą się zorientować, że tutaj chodzi o coś innego. Ale masz świetną bluzę! Gdzie kupiłeś?
O, dzięki. Wiesz co, to jest chyba Puma. No, ma znaczek. <laughs>
Faceci też uwielbiają czuć się potrzebni, dlatego poproś go o pomoc. Na przykład jeżeli jest dobry w nauce, to zapytaj go, jak zrobić dane zadanie matematyczne. Jeżeli jest dobry w sporcie, no to zapytaj, czy nie mógłby Ci pokazać, jak wykonać dane ćwiczenie, czy co zrobić, żeby mieć lepszą kondycję. No tutaj wszystko zależy od tego, w czym tak naprawdę ten chłopak jest dobry. Możesz też w jakiś sposób mu zaimponować, na przykład pokazać, w czym Ty jesteś dobra. Na pewno masz jakiś talent, na pewno masz jakąś umiejętność, którą możesz się wykazać. Może ładnie śpiewasz, ładnie tańczysz, jesteś dobra w jakimś konkretnym sporcie, grasz na jakimś instrumencie, malujesz, no cokolwiek. Jestem pewna, że w czymś na pewno jesteś dobra i on to doceni. Wyraź publicznie swoją opinię na jakiś temat tak, żeby on koniecznie to słyszał. Może być to na lekcji, może być to na przerwie, może być to w ogóle poza szkołą, na przykład na social mediach, na swoim Facebooku, na Instagramie, żeby on zobaczył, że masz swoje zdanie. I to powinna być odważna opinia na ważny temat, na to, co się dzieje w naszym kraju, na temat środowiska i dbania o nie, co jest bardzo ważne, na to, co się dzieje w waszej szkole, jeżeli są jakieś duże problemy, na coś, co wymaga bardzo dużej uwagi, ale większość ludzi to lekceważy.
Tak?
Proszę pani, ale my tego nie omawialiśmy. To jest materiał dla wyższych roczników. Poza tym chciałam zwrócić uwagę, że mamy za dużo pracy domowej, bo nie tylko to jest nasz jedyny przedmiot.
O, dobrze gada, dobrze gada.
A a propos social medii, mediów, medii, bo tam jest jednak dużo łatwiej coś zrobić, aby on zwrócił na ciebie uwagę. Na przykład możesz dodać ładne zdjęcie, możesz go na jakimś zdjęciu oznaczyć, albo skomentować jego zdjęcie, dodać komentarz, no cokolwiek, że on to zobaczy.
O, ale ładna fota, fajnie to wyszło.
Co? Nowy komentarz? Niezłe z ciebie ciacho. Aha! Ha! No niezłe.
Poślij mu znaczące spojrzenie albo zawadiacki uśmiech. Nie będzie wiedział, o co chodzi i to on wpadnie w zakłopotanie, a nie ty. Bo dobrze, jakbyś zaraz potem odwróciła wzrok albo po prostu sobie poszła. I na koniec oczywiście muszę Wam to powiedzieć, żebyście były sobą, ale jak jesteście sobą i on nadal Was nie zauważa, nie zwraca uwagi, no to po pierwsze, może nie warto się nim interesować, a po drugie, może warto przestać się bać. No bo jeżeli naprawdę nic nie robisz, to jakim cudem on ma Cię zauważyć? Kto nie ryzykuje, ten nie ma. Raz się żyje. I to już wszystkie moje rady w tym filmie. Jak zwykle zachęcam Was też do zajrzenia na mojego Instagrama i TikToka. Jeżeli macie tutaj na YouTubie niedosyt, to tam jest mnie więcej. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku Love Stories. Pa!
We only need the two of us together. I need only you in this crazy world. 'Cause we got love, love. I need only you here with me.